Cześć, dzisiaj zagramy sobie w, w Bedwarsy, jak widzicie już tutaj łóżko. W Bedwars sobie zagramy, no i e, witam w kolejnym dniu Daily. Daily. Um, o, o, taktykę raszowania mam jak na razie, więc będziemy przegrywali jakieś tam dużo gier, na przykład tak. Ja teraz to, o nie, chyba biały do nas iść zaraz idzie. Pink? Aha, ej, się odrodziłem, nawet nie widziałem, tak idzie do nas biały. Włodzimierz biały. Mm. A, on spadł, dobra. To idziemy tam po niego. Co jest? Się dużo zadziało, widzę. Ja pierdzielę, jestem debilem. Ale dwie osoby nie mają w ogóle tego. A niech to jest jakiś... Czy to jest Janek? Nie, to nie jest Janek. Janek. Dawaj go. Ja, ja lecę po białych normalnie. O nie, ale zabiłem przynajmniej, znaczy White'owi przynajmniej łóżko rozwaliłem. Tylko blue jest już, co jest? Diff. No to tak, myślę, że pójdziemy sobie do dziewiętnastu minut, tak jak przy ostatnim filmie, chyba też było dziewiętnaście.
Gram na dwójki, bo solo jest bardzo mało graczy, więc um, więc no by się wybierało dwadzieścia godzin, a my tego nie chcemy i idziemy do Lime. I tak, jaka to jest mapa, bo nie kojarzę. Aha, ja na niej grałem kiedyś, ale ona jest przerąbana. To ja na niej zagrałem z dziesięć minut, albo dwadzieścia nawet. Tam, tam się wchodzi, do, tam, tam jest taka dziura i tam się wchodzi i tam jest łóżko. Normalnie to się, ja tam wypełniłem to wszystko, yy, czekaj, nie pamiętam czy ja, czy mój teammate obsydianem, żeśmy to wypełnili, no i nikt się tam przebić nie mógł. No, no i jeżeli on się by mógł przesunąć, to poszedł sobie do przodu. O, i to jest to wejście, nie? Dobra, dobra, ostatni. Sklep z przedmiotami. Okej, i jeden tylko to rzucę. Okej. Speed bridge. Na środek. O nie. <laughs> Ale daleko nawet. No. O jest. O nie. O nie. Ty do nas idzie, ty. Co? Nie. Laguje mi mocno. Ja pierdolę. To jest taka najgorsza pułapka możliwa, nie? Najgorsza. Się dałem złapać. Ja pierdzielę, no to jest masakra z tym typem, no cały czas. Ja. No nie.
Dobra, żyje Mati. Mati, żyj. Kurwo, ofaj to. Eee, dobra. Jak coś to, to się okazało, że to jest Ender Chest, a nie zwykły chest. To jest trochę śmieszna sytuacja. O nie, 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 nie. Ale śmieć. Dobra, nieważne. No to może zagram co innego. Nie wiem, to wkurza mnie trochę. Dursy. Zagrajmy sobie, albo nie, albo dobra, Bridge. Widzimy się na innym serwerze. Okej, jestem już. I sobie teraz zagrałem w The Bridge, czyli chyba moją ulubioną w sumie. No chyba tak, jeszcze Skywars są e, fajne, ale chyba mój ulubiony tryb ogólnie. O. jeden na jeden. Na tym serwerze, dlatego się przeniosę na ten serwer, bo to jest dużo osób, e, ale niestety to jest dużo cheaterów też, więc to jest minus. To jest e, blok S M C akurat. Co jest? Chłop mi trafi, niemożliwe. Dobra. Zagram. Ach, no dobra. No na przykład to. To był cheater na pewno. Co jest, on wychodzi stamtąd? To jest masakra, ty. Muszę przestać w to grać, bo nie dość, że nie umiem, to jeszcze tyle cheaterów to jest. Jest te jeden osiem, to jest najgorsze, ze względu na to, że to jest tyle cheaterów. Na przykład to. Masakra jest tym typem, no. Ja idę bokiem normalnie, patrz.
Jednak nie idę bokiem, bo nie trafiam. Ja, ja jebę tego typa. Chuj. Cheatuję tylko. Potrafię cheatować. Ja nawet poradnika oglądaję, ja nie wiem jak pobrać cheaty. Se bokiem idę i tyle. Czemu cheaterzy? No, ludzie, po co wy cheatujecie? Ten se... No dobra. Daleko dosyć doszedłem, zanim to skoczył, więc może się trochę zdezorientował. Ale ładnie to. Już nawet to nie chcę, żeby wygrywać, tylko po to, żeby... Jak ja ich nienawidzę po prostu. Jak ja was nienawidzę. Nie no, to jest masakra. Dlaczego? Dlaczego mnie zawsze to spotyka? Nie, nie tylko mnie, ale... Zawsze jak ja tam jestem już blisko, to to muszę skoczyć. To jeszcze się wydostaje stamtąd, no. Najgorszy typ człowieka, nie? Mam nadzieję, że chociaż raz wygram. Żeby on tym nie wychodził, ani żeby to cheater nie był, bo... Ludzie, po co wy cheatujecie? Grać nie umiecie, czy co? O nie, nie trafiłem. O, dobra, trafiłem. To może być osoba, która... którą mogę w końcu pokonać.
O nie. Jezus Maria, się wystraszyłem. Tak niespodziewany to był. O nie, dobra, już nie zdążę. Jeden, jeden. Co jest? Budować lubię, a nie za bardzo bić, to znaczy zabijać, nie? O, o, o. Co jest? Nie. Nie umiem chłop. Ale to lubię robić. Lubię bokiem iść bardzo. To jest moja ulubiona rzecz w tym trybie. O nie, spadłem, ale... O, ale to jest piękne. Dobra, lecimy. Co jest? On mnie przez blok strzelił. To jest niemożliwe, no. Trzymam. Trzy, ja myślałem, że z nim mogę wybrać. Się bokiem lubię lecieć, ale kurwa, nie z takimi typami, co mi strzelają na początek. Masz tam shota, szmata. Dobra, ładnie. Teraz weszło, no. O nie, no lepiej napisać. Mogę wyżej? Mogę wyżej. Dobra. Ładnie. Czy w sumie to nie fajnie, ale...
No co to ma być, mnie przez blok hituje? Co to ma być? Nie ma w tej grze normalnych graczy, czy co? Same cheaterzy są. Sam siebie sabotuję, nie? O! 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 Ale to było blisko, ty. On mógł mnie zabić teraz. Dobra, pięknie. Ja nawet nie strzeliłem, że ja tak cicho jestem, ty. Ja muszę to wygrać, nie mogę dać się tak zbłaźnić. Dobra, chyba się daje zbłaźnić właśnie. O, nie, myślałem, że mi się udało. Dobra. Ja pierdolę. Teraz wkurwię. Dobra, jebać to.